Karola, czy mogłabyś opowiedzieć o tym, jakie możliwości pracy dostałaś przez to, że przeprowadziłaś się do Rzeszowa?
No z pracą, że tak powiem, no teraz też jest ciężko w tym aspekcie, ponieważ wybuchła ta pandemia, tak? No wiadomo, że jednak rynek pracy bardziej się zamknął, ograniczył, ale no dostałam możliwość właśnie, właśnie stażu w portalu Rampa, z czego jestem zadowolona i jestem wdzięczna za to, że otrzymałam taką możliwość. No i właśnie realizuję swoje pierwsze zadanie, że tak powiem.
A mogłabyś opowiedzieć, czy szukałaś sama pracy, czy jak to wyglądało, czy, czy, czy to jest twoja pierwsza jak gdyby praca, czy już kiedykolwiek pracowałaś?
Nie pracowałam jeszcze, szukałam pracy, ale bezskutecznie niestety. Nie pracowałam jeszcze, to jest moja pierwsza praca. No i wiadomo, trochę się stresuję, ale mam nadzieję, że dam radę.
A masz jeszcze jakieś inne aspekty, które byś chciała jak gdyby poprawić, które ci się otworzyły dzięki przeprowadzce do, do Rzeszowa, oprócz pracy?
Na razie tak ciężko powiedzieć też, no bo no nie mieszkam tu jednak na tyle długo, żeby, żeby w ten sposób właśnie opowiedzieć. No, najważniejszym dla mnie właśnie aspektem jest to, że, że właśnie mam możliwość podjęcia zatrudnienia i że no jednak otworzyłam się tak dużo bardziej na ludzi i na możliwości, jakie, jakie tutaj otrzymałam.
A jak, jakbyś mogła coś więcej opowiedzieć o tych możliwościach?
No na pewno możliwością jest też to, że właśnie tak jakby mogłam się sprawdzić, yy, chociażby, nie wiem, w obowiązkach domowych, czy, czy dam sobie radę na przykład coś ugotować, nie wiem, posprzątać, yy, no bo jednak wcześniej nie miałam takiej możliwości. Yy, czy na przykład dam radę, nie wiem, wyjechać sama na miasto, czy, czy sobie poradzę, przejechać, nie wiem, przez, przez wyższy krawężnik, czy dam radę sama wyjść do sklepu, czy, czy poradzę sobie ze zrobieniem zakupów, tak?
I jakbyś mogła jeszcze powiedzieć, z jakimi obowiązkami radzisz sobie bardziej, z jakimi gorzej?
Wydaje mi się, że radzę sobie ze wszystkim w takim samym stopniu, że, że raczej staram się, jeżeli coś robię, no to staram się to robić na, na sto procent i radzę sobie ze wszystkim w takim samym stopniu. Wiadomo, że są rzeczy, które wymagają ode mnie jakiegoś tam większego poświęcenia, niektóre mniejszego, ale wydaje mi się, że, że, że nie mam jakichś takich większych problemów z radzeniem sobie tutaj.
A czego najbardziej się obawiałaś, czym najbardziej sobie nie poradzisz?
Ja obawiałam się, że nie poradzę sobie z takim właśnie udźwignięciem wszystkiego psychicznie, że, że tak jakby to, że jestem właśnie tak daleko od rodziny, to, że ogólnie jestem daleko, że, że no jednak to jest tak duże miasto, że no po prostu to wszystko mnie przytłoczy i że, że, że nie poradzę sobie z tym.
I z perspektywy roku, jak, jak oceniasz to, radzisz sobie czy nie radzisz?
Wydaje mi się, że radzę sobie całkiem dobrze, może też nie wychodzi mi wszystko idealnie, tak jakbym chciała, no ale wiadomo, jednak praktyka czyni mistrza, tak? Więc, więc mam nadzieję, że też jednak im więcej będę próbować, tym bardziej będzie mi wychodzić. No ale wydaje mi się, że, że jak na tak krótki czas mieszkając samemu, no to, to radzę sobie całkiem dobrze.
Dziękujemy Ci bardzo za poświęcony czas i życzymy jak największych sukcesów w dalszym pokonywaniu barier.
Ja również dziękuję.